Witam serdecznie. Chciałam zrobić live'a i konkurs niestety strasznie wieje, a internet się rozłączył tutaj na plaży, więc nagrywam normalny filmik. Ale jeśli chcecie zdobyć magnesiki z naszej wycieczki po Włoszech, różne magnesy z różnych miast oraz pocztówki, wystarczy napisać w komentarzu pocztówka, takie hasło konkursowe, pocztówka. Każdy, kto napisze pocztówka w komentarzu, będzie brał udział w losowaniu właśnie pocztóweczek oraz magnesików. Także kilka to będzie kilka miast. Także zapraszam. Mam nadzieję, że Wam się podoba taki konkursik. Pomysł tak na szybko, ponieważ z live'u niestety nici. Ale mamy draping, zdrapeczki włoskie. Tu mamy taką biedronkę za 2 euro. Następna zdrapka za 2 euro. Kolejna to już mamy 3. I czwarta po 2 euro. Różne wzięłam właśnie. Jedną fajną dorwałam krzyżóweczkę za 3 euro. Całkowicie podobna do naszej. Jedynie tutaj jest jakiś bonusik. Troszeczkę już nadrapałam właśnie sobie <laughs> się opalając. Zostawiłam jeszcze 4 literki. A to te V właśnie to jest piąta literka. Jeszcze nie drapałam, bo zobaczcie, tu taka ciekawostka, bardzo dużo słów posiada właśnie literkę V, gdzie u nas że bardzo rzadko można spotkać w krzyżówce. No i jedną zdrapkę za 5 euro. Postaram się znaleźć jeszcze gdzieś zadyszkę, może co jakaś jest, na pewno jest jakaś zadyszka, ale ta jest taka piękna, turystyczna, plażing Japonki, także zaraz ją sobie zdrapiemy. A zaczniemy może od tej, ale tu wieje niestety, przepraszam, jak są hałasy właśnie, ale wiatr nad morzem niesamowity dzisiaj, ale piękna, piękna pogoda. Widzę, że ludzie tu korzystają. Może zobaczcie, kawałek Wam pokażę jeszcze z widoków. My już przeszliśmy właśnie z plażingu, bo się spiekliśmy. No i drapiemy krzyżóweczka. V, właśnie te V bardzo jest interesujące. A do bonusu brakuje mi R i będzie jakaś Rina. No zobaczymy, ile tu coś wygramy. Jeżeli coś wygramy. 2 razy V, tu gdzieś widziałam, DVD słowie i tu 2 razy V. Jest naprawdę sporo. No i zostało nam jeszcze 4 literki. Kolejna to J. Właśnie nie ma. F.
Pewnie też nie ma, nie ma. A jest, jest, jest. Przeoczyłabym, ale coś czuję, że ta krzyżówka będzie pusta. Fajnie się drapie, muszę kupić koniecznie, za chwilę pójdę po następną. Q, o, i jest jedno słowo, ale musimy mieć 3 słowa, żeby wygrać 3 euro. Także jeszcze 2 nam brakują i ostatnia literka I. I mamy drugie słowo. O, mamy trzecie słowo. A ja powiedziałam, że zaraz pójdziemy na kolację, to po drodze sobie wymienię na następną taką krzyżówkę. Bardzo się cieszę, fajnie, że jest jakaś wygrana. 3 euro już mamy. Szukamy dalej. I. No i tutaj ry nam brakuje. Ale sprawdzimy, co tam się kryło. Jakaś kwota? Tak, tam było 3 euro. No nic, mamy 3 słowa. O, czwarte, przepraszam, mamy 4 słowa. Tu jest i. I tutaj jeszcze i. I tu. No dobrze, ale mamy 4 słowa. 10 euro, spójrzcie. Super, 4 słowa dają nam 10 euro. Będzie zaraz wymianka, także jutro. Nie wiem, jak to uda mi się przez ten internet wstawić filmik, ale następny będzie draping w kolejnym dniu. I przypominam, jeżeli chcecie udział wziąć w naszym konkursie, wpiszcie słowo pocztówka w komentarzu. A teraz podrapiemy sobie kolejną zdrapkę, ale wieje, żeby mi tylko nie wywiało tej zdrapki. <laughs> Tu mamy jakieś wygrywające symbole na Biedronce. To będzie chyba truskawka, korona. Oj, troszkę tutaj stojaczkiem wieje. To jest jakaś chmurka chyba. Jak ktoś umie po włosku, to możecie pisać. Co to jest pepita? <laughs> Czyli tu mamy 3, 4 symbole. Koronę szukamy, truskawkę, diament oraz chmurkę chyba, zobaczcie. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie znam się. Mamy żółwia. Gwiazdkę. O, co to jest? <laughs> Jakiś symbol, ok. Lecimy dalej. Pierścionek. Tu mamy pomnożone razy 5, jeśli ten chyba symbol się nam pokaże, tak. Elefant. Tak podobnie do po angielsku to będzie słonik. Podkowa razy 2 nam mnożyła, ale nie mamy. To będzie chyba tęcza. Monety.
Worek pieniędzy i ostatni symbol. Uuu, jest skrzynia, no niestety, tutaj mamy przegraną zdrapkę. Nie ma nic, korony nie ma, diamenta nie ma, truskawki nie ma i tej chmurki również. No to 2 euro niestety, tutaj nic nie wygraliśmy za 2 euro. A co my tu mamy? Tu mamy liczby, dobra, to szukamy liczb. 21, 34, 27 i 24. 16, mamy 28 blisko, 33 obok, 37, 22, no chyba te zdrapeczki po 3 euro, po 5 będą lepsze, bo tutaj nic, pusto. 19 i 11, tak jest, ta zdrapka pusta. Także na razie mamy tylko 10 euro. Ta zdrapka mnie ciekawi, ponieważ nie znam zasad. Tutaj jakieś karty chyba, a to będzie jakiś joker. Gwiazdka. Tu jakieś karty będziemy szukać. No odkryjmy tą na środku. Co tu jest? Aha, tak. Mamy 0. 0. Jakieś karty. 1, 1, 0, 0. Nie mam pojęcia. To chyba taki układ ma się pojawić w tych czterech grach. Tak myślę, nie wiem. Tu mamy jakąś szóstkę, dziesiątkę, waleta czy dziewiątkę. O, to ciężka sytuacja z tą zdrapką. Tej już więcej nie kupię, bo nie znam się na tej. To chyba jest król, walet. Jakiś walet, ósemka. Trójka, o, czwórka. No tutaj nic się nie zgadza, także na pewno będzie pusto. Spójrzmy. Żadna się tu nam nie powtórzyła, także chyba ta zdrapka jest pusta. Ta jest ładna, śniadaniowa. Mamy rogaliki, proszę bardzo. Buongiorno. No to lecimy. Co tu mamy szukać? Chyba jakieś symbole. No jak ja się tu nic nie znam. Zobaczmy. Mamy znaleźć symbol budzika. Budzik, taki budzik, symbol chyba kanapeczki albo tęcza. No to szukamy. Mamy masełko, mleczko, cytrynkę, biedronkę, chyba brzoskwinkę, gruszkę. Jest symbol budzika i zobaczcie, 2 euro, a tu jakieś kontrolne numery, to trzeba zdrapać później. Także mamy 2 euro, czyli 12 jest na razie. Melo, melo, <laughs> sól i kwiatek. A tu jakiś bonus jeszcze jest. Oho, ho, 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 było 200 euro, ale o co tu chodzi? To tego nie drapiemy.
Premio bonus 200. No nic, będę myśleć, będę sprawdzać, ale jest wygrana. No i ta taka turystyczna, bardzo plażowa zdrapeczka na koniec za 5 euro. Dobra, ta mnie ciekawi. Tu mamy jedną grę, drugą i trzecią. W drugiej grze mnie ciekawi, co tu mamy znaleźć. Gra tutti i symboli. Mhm, tak, wszystko rozumiem. Ok. <laughs> Lecimy. 36, 30, 38, 23. Bonus razy 10, 26. No nie mamy 26 niestety, zobaczcie. Nie. Nie było 26, a tu mamy 11, 21, 34, 25, a te 26 to chyba tutaj będziemy szukać jeszcze. Właśnie, 41 nie ma. 46 to za wysoko, na 40 nic nam tu nie dali. 12, 35, 36 mamy, no niestety. Obok. 14. Przydałaby się jakaś wygrana, bo zdrapka za 5 euro. O, tutaj mamy coś, jakiś turista per sempre. 19, brak. 24, a mamy 23 i 44. Właśnie, taki fajny wachlarz, otwieracz, jest to magnesik, ale zobacz, jak fajnie się nim drapie. Jeśli chcecie wygrać, wpiszcie pocztówka w komentarzu. Takie hasło. Będzie losowanie zwycięzców. Będzie kilku zwycięzców. 5 euro. Tu chyba mamy znaleźć takie same kwoty. 50. 5 po raz drugi. A ile razy trzeba mieć? Bo my mamy 2 razy 5 euro. A pewnie 3 razy. Trovi due importi due. Jak obstawiacie? Wystarczy 2? Mamy 2 razy 5 euro. Jest wygrana zdrapka, czy nie? Oto jest pytanie. Zaraz sobie przetłumaczę. No nie będę Was tu męczyć. Myślę, że chyba jest tutaj 5 euro. Sprawdzimy, wymienimy na kolejne zdrapeczki, także zapraszam. Będzie jeszcze jeden zdrapik z Włoch. Także do zobaczenia. Konkursowe hasełko, pocztówka w komentarzu i zapraszam na kolejny filmik już niebawem. Życzę udanych wakacji i urlopowania, jeśli ktoś też jest na urlopie. Jeszcze widoczek na koniec i ja się z Wami żegnam. Do zobaczyska!